Niestety pamiętam podjazd pociągu, tabliczka z napisem Auschwitz. Mój tato wtedy chwycił się za głowę i uderzając głową o <clears throat> ścianę wagonu wołał: Boże, gdzie nas przywieźli? Gdzie nas przywieźli? Przejechaliśmy bramę z krzykiem rozładowanie. Mężczyźni osobno, większych chłopców również do mężczyzn, a pozostałe dzieci z matkami prowadzili nas wzdłuż drutów. To był pierwszy kontakt w obozie. Ja jeszcze zdążyłam wcześniej z wagonu, za czym wyskoczyłam, zobaczyć, jak nago mężczyźni skaczą żabką. Jeden z, z funkcyjnych rzuca im beret, drugi żakiet, w końcu spodnie.
Translation.
To miało być jakieś komando karne.